Zastanawiasz się nad kredytem hipotecznym? Jego koszt to znacznie więcej niż tylko rata i oprocentowanie. Prowizje, ubezpieczenia, wyceny, a nawet opłaty za wcześniejszą spłatę to tylko część wydatków, które mogą Cię zaskoczyć. Chcesz poznać wszystkie szczegóły, by uniknąć niespodzianek? Przede wszystkim jednym z najważniejszych kosztów jest prowizja dla banku, która może wynosić od zera do kilku procent wartości kredytu. Kolejnym ważnym kosztem jest ubezpieczenie nieruchomości, które jest często wymagane przez bank. Dodatkowo, przy niskim wkładzie własnym, banki mogą wymagać ubezpieczenia niskiego wkładu, co zwiększa miesięczne wydatki. Nie można też zapominać o kosztach związanych z wyceną nieruchomości oraz opłatach notarialnych, które mogą sięgać kilku tysięcy złotych. Dodatkowo banki mogą naliczać opłaty za wcześniejszą spłatę kredytu lub za przewalutowanie. Warto dokładnie przeanalizować wszystkie koszty, zanim zdecydujesz się na konkretną ofertę kredytową. Porozmawiaj z doradcą finansowym, aby zrozumieć pełny obraz kosztów związanych z kredytem hipotecznym. Skontaktuj się z Agnieszką Sobolewską sześćset sześć sto trzydzieści cztery sto siedemdziesiąt dziewięć, aby uzyskać więcej informacji.